Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Od 17 do 22 lutego na terenie powiatu głubczyckiego odnotowaliśmy 14 zdarzeń. 5 miejscowych zagrożeń, 8 pożarów i 1 alarm fałszywy. 18 lutego przed godziną 18 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze samochodu osobowego marki Peugeot w miejscowości Kietrz. Po przyjeździe zastępów straży podano jeden prąd piany na palący się pojazd. W trakcie tego zdarzenia nikt nie został poszkodowany. Dalsze działania straży polegały na oświetleniu terenu akcji oraz kierowaniu ruchem kołowym. 22 lutego w Bogdanowicach doszło do groźnego wypadku dwóch samochodów osobowych marki Audi i FSO. Na łuku drogi doszło do czołowego zdarzenia obu pojazdów, w wyniku czego 4 osoby zostały poszkodowane, jedna z samochodu Audi i 3 z samochodu FSO. Na miejsce zdarzenia oprócz dwóch karetek pogotowia zadysponowane zostały dwa śmigłowce Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Działania straży polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, zamknięciu ruchu kołowego na odcinku drogi, gdzie doszło do zdarzenia, odłączenia zasilania z akumulatorów, zakręcenia zaworu butli LPG oraz neutralizacji rozlanych płynów eksploatacyjnych z pojazdów. Ponadto w związku z silnie wiejącym wiatrem wyjeżdżaliśmy do powalonych drzew i konarów w Zopowych Osiedle oraz w Szczytach. Gasiliśmy pożary suchej trawy w Lewicach, Niekazanicach, Grobnikach oraz Bliszczycach. Interweniowaliśmy w Głubczycach w związku z wyczuwalnym gazem w jednym z budynków. Gasiliśmy pożar kontenera na śmieci w Głubczycach, gasiliśmy pożar w piwnicy oraz pożar drzewa w Dzierżysławiu oraz interweniowaliśmy w Głubczycach w związku z otwarciem mieszkania. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam na wiadomości za tydzień.
W dniu dzisiejszym w Głubczycach w Urzędzie Miejskim odbyła się uroczystość Złotych Godów Małżeńskich. Zostały wręczone medale 14 parom, które przeżyły w jednym związku małżeńskim 50 lat. Wszystkich chętnych, którzy chcą wziąć udział w takiej uroczystości, a mają na koncie 50 lat pożycia małżeńskiego, zapraszamy do zgłaszania tego faktu w Urzędzie Stanu Cywilnego w Głubczycach osobiście bądź przez członków rodziny. Zgłoszenia każdego roku przyjmujemy do końca lutego. Oczywiście w późniejszych terminach też można zgłaszać ten fakt pożycia małżeńskiego, natomiast realizacja wniosków może nastąpić z dużym opóźnieniem.
Szanowni Państwo, dobiegła końca harcerska akcja zimowa 2020. Nasza harcerska akcja zimowa niekoniecznie dopisała nam zimowa aura, ale mieliśmy wybitne humory i zrealizowaliśmy nasze zamierzone cele. Najważniejsze, że cała akcja odbyła się bezpiecznie. Codziennie przez 2 tygodnie wyruszał autobus z dziećmi na lodowisko do Pszowa, gdzie odbywały się zajęcia sportowe, nauka na łyżwach pod okiem instruktorów i wychowawców. Podczas naszej harcerskiej akcji zimowej zrealizowaliśmy nasze zadania i cele w całości. Nasza współpraca ze służbami mundurowymi, takimi jak 10. Opolska Brygada Logistyczna w Opolu, Śląski Oddział Straży Granicznej w Raciborzu, jednostka naszej Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Głubczycach oraz nasza Komenda Powiatowa Policji byli u nas gośćmi, prezentowali pokaz sprzętu, pogadanki, jak również zajęcia wojskowe. W trakcie naszej harcerskiej akcji zimowej współpracowaliśmy ze służbami mundurowymi, 10. Opolską Brygadą Logistyczną w Opolu, Śląskim Oddziałem Straży Granicznej, Powiatową Państwową Komendą Straży Pożarnej w Głubczycach, jak również Komendą Powiatową naszej Policji Głubczyckiej. Nasi funkcjonariusze i wojskowi, jak również strażacy i policjanci uczestniczyli w pogadankach dla naszych dzieci i młodzieży, przygotowali pokaz sprzętu, wozów bojowych. Odwiedziliśmy jednostkę Straży Pożarnej i jednostkę w Opolu osobiście. Serdecznie chciałam podziękować za poświęcony czas i tak fajnie przygotowane zajęcia dla naszej młodzieży. W trakcie naszej akcji zimowej zwiedzaliśmy również Muzeum Ziemi Głubczyckiej, jak również wieżę widokową, gdzie dzieci nasze i młodzież mogły zobaczyć piękną panoramę Głubczyc z góry, z widoku wieży naszej ratuszowej. Współpracowaliśmy również z Polskim Związkiem Wędkarskim Oddział w Głubczycach, gdzie odbył się taki piknik na stawie w Zawieszycach. Była przeprowadzona tam pogadanka na temat wędkarstwa, jak również jak mogą dzieci zdobyć kartę wędkarską, jakie rybki pływają w naszych wodach. Zachęcaliśmy dzieci do nowego hobby. Również odbywały się zajęcia nasze teatralne, zajęcia śpiewanki, zajęcia plastyczne, konkursy wiedzy, zabawy. Poruszaliśmy również różne tematy związane z naszą historią. Jak już mówiłam, w muzeum zaprosiliśmy również do nas panią Amelię Mamczar, która opowiadała o swoich losach w czasie wojny W piątek 14 lutego przypadała 78. rocznica powstania Armii Krajowej. Również z dziećmi uczestniczyliśmy w uroczystości w kościele. Na koniec ferii uczestniczyliśmy również w obchodach mordu Huty Pieniackiej. Cała akcja, uważam, że się udała. Dzieci przychodziły chętnie, czekał na nie codziennie ciepły posiłek i poczęstunek. Wykwalifikowana kadra poświęcała im swój czas. Dzieci oprócz zaplanowanych zajęć, o których wspominałam wcześniej, miały również zajęcia świetlicowe, zabawy. Na zakończenie naszej akcji zimowej zaprosiliśmy do nas gości, pana burmistrza, który jest również przewodniczącym Rady Harcerstwa w Głubczycach, pana zastępcę pana Kazimierza Bedryja, pana przewodniczącego Rady Miejskiej Kazimierza Naumczyka, jak również przedstawicieli Straży Pożarnej, Policji i Wojska. Dziękujemy serdecznie za pomoc, zwłaszcza z Urzędu Gminy, za pomoc finansową, dzięki której cała akcja się odbyła. Dzieci serdecznie przyjęły naszych gości, oni również podzielili się swoimi spostrzeżeniami z dziećmi. Bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy wspomagali nas w trakcie naszej akcji, wszystkim, którzy z nami współpracowali, którzy nas wspierali, tak również rodziców. I już dziś chciałam zaprosić wszystkich do wzięcia udziału w naszej harcerskiej akcji letniej, która będzie odbywać się w tym roku jako nieobozowa akcja letnia w Stanicy w Ściborzycach Małych w lipcu. To są turnus od 6 do 10 lipca i drugi turnus od 13 do 17 lipca oraz na 3 turnusy kolonii w Darłówku Wschodnim w terminach od 23 lipca do 4 sierpnia, drugi turnus od 4 sierpnia do 16 sierpnia i turnus trzeci 16 sierpień do 28 sierpnia. Wszelkich informacji dotyczących naszej harcerskiej akcji letniej będzie udzielała na bieżąco Komenda Hufca Związku Harcerstwa w Głubczycach. Czuwaj!
Vectra informuje. Drodzy klienci, z myślą o waszej wygodzie od 26 lutego niektóre kanały zmienią swoje położenie na liście programów. Listę kanałów i ich nowych pozycji oraz film instruktażowy, jak ustawić od nowa na swojej liście ulubionych kanałów ten, który zmienił położenie, znajdziecie Państwo pod linkiem www.vectra.pl/zmiany. Za utrudnienia przepraszamy.
W dniach od 22 do 23 lutego w Bratysławie odbyło się Grand Prix Słowacji. W zawodach startowało 2118 zawodników z 214 klubów i 32 krajów. Ludowy Zespół Sportowy Karate do Głubczyce reprezentowali Szymon Cieślik, który w kata seniorów zajął 7. miejsce, a w kata U21 zajął miejsce 5. Maciej Kowalczyk w kata junior zajął miejsce 5. Julia Hac w kata U14 zajęła miejsce 7. Pozostali zawodnicy Jakub Patryjach, Oliwia Raniewska i Klaudiusz Leliński po wygranej pierwszej walce odpadli z dalszych startów. O przegranej bardzo często decydowały 0,02 sekundy. Były to zawody rankingowe dla Polskiej Unii Karate. Pod koniec marca Szymon Cieślik jedzie na Mistrzostwa Europy do Baku. Szymonowi życzymy zwycięstwa. Na zakończenie naszych dzisiejszych wiadomości mamy dla Państwa ciekawą migawkę z naszego głubczyckiego dworca kolejowego. Ale zanim ją Państwu pokażemy, przypomnijmy sobie, co w październiku 2018 roku na temat odbudowy głubczyckiego dworca mówił jeden z przedstawicieli spółki, która ten dworzec odkupiła od naszej gminy.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Czajkowski, jestem przedstawicielem spółki UAVAV, która jest właścicielem od niedawna nieruchomości, która znajduje się za moimi plecami. Ta nieruchomość to jest lubiany przez Państwa, ale nie tylko przez Państwa, dworzec PKP w Głubczycach. Historię tego dworca Państwo znają. Z pewnością można by do tej historii dołożyć jeszcze nowe karty i właśnie to staramy się robić. Mniej więcej od 10 dni mamy informację jako właściciel nowej nieruchomości o tym, że spór sądowy dotyczący przeniesienia praw do tej nieruchomości został zakończony <clears throat> i prawomocnym wyrokiem staliśmy się właścicielem tego dworca i będziemy mogli przejść do realizacji tego, o czym z władzami samorządowymi rozmawialiśmy już od jakiegoś czasu. A rozmawialiśmy o tym, żeby rewitalizować to miejsce, przywrócić to miejsce na powrót mieszkańcom gminy, powiatu, regionu, a także mieszkańcom tych miast za pobliskimi granicami, którzy chcieliby tutaj zawitać. Co tutaj będą mogli znaleźć wkrótce? Otóż budynek, który znajduje się za mną, jak Państwo wiedzą, budynek, który przypomina wyglądem lokomotywę, a jakże? Budynek, który ma bardzo podobny do siebie Budynek dworca kolejowego również w Salonikach jest budynkiem chronionym konserwatorsko, a więc musi być odrestaurowany zgodnie z takimi zaleceniami. Tak też się stanie. Rzeczy, które tutaj będą pieczołowicie odnawiane, odświeżane, to cała konstrukcja zewnętrzna budynku, czyli wszystko to, co jeszcze można uratować. Wiadomo nie od dziś, że środek budynku ze względu na niezabezpieczone jeszcze za czasów, kiedy właścicielem budynku były Polskie Koleje Państwowe, <clears throat> środek został zniszczony po prostu przez warunki atmosferyczne. Ale nikt i tak nigdy nie zgodziłby się na to, aby wprowadzając ten budynek do nowego pomysłu użytkowania, zachować niektóre ważne elementy, takie jak choćby stropy. Stropy stare, drewniane, zupełnie nie przystają w tej chwili do wymagań, które są wymaganiami dla takich obiektów użyteczności publicznej, bo takim on będzie, przy dopuszczeniu do użytkowania przez strażaków, przez Inspektorat Nadzoru Budowlanego i tak dalej, i tak dalej. W związku z powyższym te stropy i tak należałoby wyburzyć. To, co się stało, no stało się samoczynnie, niemniej i tak ułatwiło tylko pracę przy rewitalizacji budynku. A co w budynku? W budynku znajdzie się centrum handlowe, które będzie oczkiem dla mnie w głowie centrum przesiadkowego, które będzie znajdowało się właśnie tu, gdzie się znajdujemy. W ramach tego centrum przesiadkowego będą Państwo mogli korzystać z centrum handlowego, które nazywać się będzie Stacja Głubczyce, z centrum przesiadkowego, czy części centrum przesiadkowego, którym będzie dworzec autobusowy, już w tej chwili odnowiony, a także za torami, które znajdują się po mojej prawej stronie, po których, uwaga, już wkrótce, mam nadzieję, będzie kursował pociąg, znajdzie się również obszerny parking. Wszystkie wizualizacje tego projektu znajdą Państwo na stronie Urzędu Miasta. Przekazaliśmy te materiały. Natomiast prace nad tym, aby to wszystko wreszcie zaistniało, w tej chwili rozpoczną się już z dużo większym impetem, z dużo większą energią. Ta część, która będzie za torami, to jest część porośnięta dzisiaj drzewami. Jest to część, co do której prowadzone są rozmowy z Polskimi Kolejami Państwowymi o przekazaniu tego terenu na rzecz gminy czy powiatu za Przysłowiową złotówkę po to, aby wykorzystać je jako parking. Ten parking będą Państwo mogli zauważyć już na wizualizacjach projektu Stacja Głubczyce. Parking będzie zawierał elementy również oczywiście bio, czyli będą tam i krzewa, i drzewy, i trawa, miejsce odpoczynku dla kierowców, którzy po prostu będą chcieli wyjść z samochodów i w oczekiwaniu na szalejące na zakupach żony po prostu posiedzieć na ławce, poczytać gazetę. Kto dziś czyta gazety? Albo po prostu zwyczajnie złapać trochę świeżego powietrza. Przejście i przejazd na parking będzie według planów, które wyrysowaliśmy we Wrocławiu w dyrekcji PKP, zaraz za budynkiem dworca, albo jak ktoś woli, jeżeli jedziemy od miasta, przed budynkiem dworca autobusowego. Natomiast stamtąd przejście będzie już bezpośrednio dodatkowym tunelem albo na perony, albo bezpośrednio do centrum handlowego Stacja Głubczyce. Stamtąd, z tego centrum handlowego będzie można przejść również do drugiego budynku, który zostanie wybudowany po zachodniej stronie istniejącego w tej chwili i stojącego za moimi plecami budynku starego dworca PKP. Ten nowy budynek, trzykondygnacyjny, będzie miał na parterze część usługową, natomiast na pierwszym i drugim piętrze znajdą się biura, które będą wykorzystywane przez lokalne firmy. Sam dworzec będzie perełką, z której, jestem przekonany, będą Państwo mogli być dumni. Cała zewnętrzna część, zgodnie z wytycznymi konserwatora budynku, konserwatora zabytków tego budynku, będą odtworzone w 100%, części zewnętrzne. Przywrócona zostanie oczywiście do użytku wieża widokowa, a także mieszczące się w zachodniej części na pierwszym piętrze miejsca odkryte, w których będzie można skorzystać z kawy, herbaty. Tam znajdzie się otwarta część, która będzie zawierała kawiarnię. Na trzech poziomach w środku, począwszy od parteru, znajdą się moim zdaniem atrakcyjne oferty związane z firmami tymi międzynarodowymi i tymi polskimi, które już zgłaszają akces do tego, aby wynajmować tutaj powierzchnie handlowe. Ale, co ważne, na parterze budynku, bo w końcu jest to dworzec PKP, choć pod nazwą Stacja Głubczyce, znajdzie się również miejsce na poczekalnię i znajdzie się również miejsce na kasę biletową. Choć, szczerze powiedziawszy, W miejscach takich jak te dziś kas biletowych już nie ma. Dziś kasy biletowe czy ich funkcje przejmują automaty, które stoją po prostu na peronie. Jak będzie w Głubczycach? Zobaczymy. Decyzja oczywiście nie należy do inwestora, decyzja należy do PKP, które rozmowy o przywróceniu 4 pociągów dziennie na tej linii prowadzi z władzami gminy, ze starostwem. Wydaje się, że jest szansa i na tym bardzo zależy również inwestorowi tego przedsięwzięcia, aby te pociągi dość szybko na tę linię wróciły. Czego można chcieć więcej? Będzie parking z prawdziwego zdarzenia, będzie, no może nie świst lokomotywy, ale gwizd elektrowozu, który będzie pojawiał się tutaj z pasażerskimi wagonami. Jest dworzec autobusowy, centrum handlowe, które znajdzie się w odrestaurowanych wnętrzach stacji PKP. No i dodatkowo pięknie wyglądający budynek, który jest zaprojektowany w takim kontrapunkcie do zabytku, jakim jest ta podstawowa substancja tego budynku, który jest za mną, jako budynek nowoczesny. Nowoczesny, jednym się będzie podobał bardziej, innym mniej, ale z pewnością nikt nie będzie przechodził obok niego obojętnie. Najważniejsze jest to, że cały teren ponownie zacznie żyć, a te rośliny, które jeszcze dziś są pod dachem, zamienią się moim zdaniem na wiosnę 20 roku w wiechę. W wiechę, która będzie zawieszona na budynku, na inwestycji, która rozpocznie się <clears throat> wiosną 2019 roku. W międzyczasie już jesienią, czyli właściwie w ciągu najbliższych tygodni, ta inwestycja, ten budynek będzie zabezpieczony. Będą zamurowane wejścia, aby nikt postronny nie mógł się tutaj dostać. Dach na okres zimowy będzie również przesłonięty po to, żeby woda i śnieg nie penetrowały wnętrza budynku. W międzyczasie inwestor zgodnie z wytycznymi konserwatorskimi, które zostały już poczynione i zostały już wydane na wniosek wcześniej złożony, inwestor przygotuje stosowne dokumenty do pozwolenia na budowę, tak żeby wiosną móc rozpocząć inwestycje. Zresztą Dzisiejsza moja tutaj wizyta związana jest bezpośrednio z kontrolą, która tu dziś miała miejsce. O 10:30 pojawili się tutaj kontrolerzy z Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Opolu. Został stworzony specjalny protokół z tej kontroli. Strony wymieniły uwagi. Wszyscy zadowoleni są z tego, że nareszcie można tę inwestycję rozpocząć. Jestem przekonany, że najbardziej z tego wszystkiego zadowoleni będą Państwo, czyli mieszkańcy gminy, powiatu, a także goście, którzy będą nas odwiedzali z Czechosłowacji, z Niemiec. Życzę wszystkiego dobrego i kiedy spotkamy się tutaj za półtora roku, będzie to wyglądało naprawdę jak perełka. Czego Państwu i inwestorowi życzę. Dziękuję.
A teraz już bez komentarza popatrzmy na stan naszego dworca z dnia 17 lutego tego roku.
Już w najbliższym czasie zapraszamy na dłuższy reportaż z naszego dworca PKP.